Cześć, jestem Tomaszem Niziołkiem, zapraszam Was na dwudzieste czwarte Pastwisko. Dziś opowiem Wam o kapeli Youdash i ich płycie Astrophobia. Youdash to krzyczący Ropa, grający na gitarze Leń, szarpiący bas Mac oraz Buczek walący w gary. Wymienieni przeze mnie muzycy to reprezentanci ogólnie rozumianego wschodu Polski, natomiast zjednoczeni są pod herbem Rzeszowa. Mimo iż razem grają dopiero od dwa tysiące jedenastego roku jako Youdash, to każdy z osobna ma już około dwudziestoletnią karierę muzyczną za sobą. Początek ich wydawniczego życia to dwa tysiące dwunasty rok, epka Na Pochybel, Studio Roslin i tam też w dwa tysiące trzynastym kolejna epka Hunting Among the Stars, czyli tytuł, który gdzieś może Wam zaświtać przy okazji przesłuchiwania Astrofobii. Dziś będę skupiał się na płycie Astrophobia, która została nagrana w Studio sześćdziesiąt siedem. No i ogólnie mogę powiedzieć, że mamy tutaj siedem autorskich numerów i jeden taki dodatkowy cover Acid Drinkers kawałka Striptease. Sami muzycy mówią, że niektóre inspiracje, dźwięki wykorzystane na płycie pamiętają jeszcze rok dwa tysiące czwarty. Bardzo jestem ciekaw, jak przez te dwanaście lat te pomysły wyewoluowały i gdzie udało się je wkomponować. Żeby opowiedzieć Wam o tym, wybiorę jak zwykle trzy plus jeden kawałki z płyty Astrophobia. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to bardzo fajny projekt okładki, mimo że opakowanie jest bardzo skromną, tekturową kopertą, no to już tutaj mamy świetną e, pracę. Już konkretnie przeczytam Wam, kto jest za nią odpowiedzialny. Jest to Rafał Wechterowicz. Świetny pomysł, bardzo ciekawe wykonanie. Myślę, że dodaje uroku całości, ponieważ świetnie się z nią zgrywa. Co do płyty, co do muzyki, no to mamy intro, które zatytułowane Astrophobia tak naprawdę wiele o samej płycie nam nie mówi, dlatego że jest bardzo, hmm, jakby to powiedzieć, grzeczne i ułożone, a reszta płyty wcale taka nie jest. I to już pierwszy kawałek, o którym Wam opowiem, przekonuje o tym w stu procentach. Celestial Phenomena.
Już ten pierwszy numer pokazuje, jak ogromna amplituda doznań muzycznych i emocji będzie towarzyszyła przy poznawaniu całej płyty Astrophobia. Mamy tutaj na przemian kawałki bardzo szybkie, z bardzo e, wolnymi. Nie ma jednoznacznego tempa utworu, nie ma jednoznacznego jakiegoś mm, wzorca, na którym jest utwór budowany. W Celestial Phenomena jest tak jak na kolejce górskiej. Mamy sporo przyspieszeń, sporo zwolnień, tak instrumentalnie, jak i wokalnie. Są momenty muzycznej wewnętrznej walki, które niepostrzeżenie przechodzą w takie dziwnie kojące e, sytuacje pełne harmonii. Po drodze mijamy Hunting Among the Stars, czyli tytuł, który już kojarzycie z drugą epką zespołu Youdash. Jest może nieco bardziej standardowo skomponowany, ale nadal ma świetne momenty przyspieszeń i spowolnień. No i jeszcze bardzo fajny początek, nawołujący moim zdaniem do wnętrza mechanizmu zegarowego, takie tykanie, takie odgłosy mechaniczne. No i na to wszystko na okrasę świetna aranżacja gitarowa. Później mamy Death Star, który znowuż charakteryzuje świetna moim zdaniem perkusja. No i dochodzimy do kolejnego punktu programu, którym będzie Devouring Cell. Już pierwsze dźwięki tego utworu przekonują nas, że znów będziemy mieli podróż w kilku tempach, kilka biegów trzeba będzie wrzucić nawet gdzieś tam we wstecznym, żeby zatrzeć sobie ten silnik, ale o tym za chwilę. Jest bardzo fajny zabieg, który powoduje takie wow. Zaraz po tych pierwszych kilku taktach mamy bardzo fajny zabieg, gdzie podwójna stopa zyskuje niesamowitej melodyczności poprzez to, w jaki sposób poprowadzony jest wokal. No i dopiero gdzieś tam za chwilę zauważamy, że spod niego delikatnie zaczyna wyłaniać się coraz wyraźniejsza gitara. Te momenty wyraźniejszej gry gitarowej sprawiają wrażenie takiej inkantacji poprzez swoje tempo i sposób akcentowania. No i jeszcze wzmagane jest to wszystko przez takie chóralne powtórzenia tekstów. Bardzo fajny zabieg, a kolejny to właśnie ten hamulec taki, a, który zaciągamy w tym momencie, to poprzez delikatną gitarę nagle znajdujemy się w Polsce. W Polsce kultu tak konkretnie. Świetny hołd oddany temu utworowi i tym wykonawcom, którzy kawałek Polska nagrali. Absolutnie zmienia perspektywę patrzenia na ten numer. Świetnie. Później nadchodzi numer, który poniekąd wskoczył dodatkowo na listę tych, które chciałem Wam zaprezentować. Początkowo miało być trzy, ale jest cztery i właśnie tym dodatkowym jednym jest Astral Anxiety.
Astral Anxiety zaczyna się bardzo nietypowo, spokojnie, jednocześnie mamy taki komputerowo zmieniony głos w drugim wokalu gdzieś tam snującym się w tle. Jest to dziwny numer, ale dziwny w taki z jednej strony niepokojący, z drugiej strony satysfakcjonujący sposób. Mamy dźwięki, które w innych kawałkach nie były tak wyraźne. Mamy jakieś bongosy, mamy mm, kawałki techno, tak jakby powyrywane gdzieś z dźwięki techno, powyrywane z numerów z lat dziewięćdziesiątych, później albo wczesnych lat bieżącego milenium. Wydaje mi się, że jest tam sporo niedomówień, wydaje mi się też, że jest sporo odniesień, których ja jeszcze nie rozumiem, ale bardzo chętnie się dowiem, jeżeli wy, muzycy zespołu Youdash, ma, macie tam jakieś takie swoje powrzucane ciekawostki do tego numeru, bardzo chętnie się o tym dowiem. A może wam, drodzy widzowie Pastwiska, z czymś kojarzą się te dźwięki, które przewijają się pod spodem? Wiem tylko w tej chwili, że nadaje to świetnej głębi i takiego niedopowiedzenia, takiej atmosfery zagadkowości temu, temu numerowi. Kolejnym numerem, o którym tylko wspomnę, jest Force Guide. Polecam słuchać na słuchawkach bądź na dobrym sprzęcie głośno, żebyście usłyszeli, jak to fajnie jest pomiędzy kanałami porozdzielane. No i w końcu dochodzimy do numeru bonusowego, Striptease. Striptease jako cover Acid Drinkers dorzuciłem tutaj dla własnej przyjemności, żeby pokazać Wam też, że przyjemność tworzenia płyty mieli niewątpliwie muzycy. Możecie tutaj zaobserwować gościnny występ, jakiego udzielił Łapa Terror, ale też to, w jaki sposób Youdash czują się w kompozycjach innych niż własne, a czują się dobrze. Wydaje mi się, że właśnie tutaj mamy takie połączenie Przyjemnego z pożytecznym, bardzo fajnie słucha się tego kawałka i tego, w jaki sposób zaaranżowali to muzycznie panowie z Rzeszowa. Na pewno w odbiorze kawałek jest nieco lżejszy i całkiem inaczej zaaranżowany niż cała płyta, ale to dobrze, ponieważ mamy też głębię umiejętności zespołu pokazaną w sposób ciekawy, w sposób może bardziej komercyjny. No i tak, ciężka sprawa przede mną to podsumowanie. Tak jak ciężką sprawą było rozpoczęcie Um, może jakiejś takiej własnej wewnętrznej oceny tej płyty, ponieważ Astrophobia, zresztą to, co prezentuje zespół Youdash ogólnie, to nie jest muzyka, której ja słucham bardzo często. Dla mnie było to duże wyzwanie, żeby mm, opisać to, w jaki sposób ja tę płytę odnajduję. Niemniej jednak z dużą dozą przyjemności mm, uczyłem się tego, w jaki sposób słuchać muzyki granej przez Youdash. No i tak jak pierwsze przesłuchanie dało mi gdzieś tam obraz, jakie trzy kawałki będę chciał e, przedstawić, to późniejsze przesłuchanie, późniejsze okrążenia tej płyty pokazywały mi dlaczego. Raz za razem odkrywałem kolejne warstwy utworów, a z dużą dozą satysfakcji. No i myślę, że to jest właśnie główna zaleta tej płyty. Jest to ciężka, techniczna muzyka, skomplikowana, ale też taka, która jednocześnie daje bardzo dużo satysfakcji, jeżeli zaczyna się pojedyncze zabiegi rozumieć i doceniać i zauważać. Przez to też jest to płyta, która na pewno szybko się nie znudzi, a być może nie znudzi się nigdy. Bardzo chętnie będę do niej wracał, chociaż tak jak mówię, nie jest to taki ciężar, do jakiego ja się osobiście przyzwyczaiłem, ale pewna taka otwartość z mojej strony opłaciła się, bo jest to świetna płyta. Youdash, Astrophobia, koniecznie polecam Wam. Chciałbym, żeby jak największa ilość odbiorców o nich usłyszała. Na koniec standardowo ogłoszenia parafialne. Jeżeli gracie bądź macie coś wspólnego z bardzo fajnym zespołem rockowym bądź metalowym i chcecie posłuchać, co opowiem o Was na pastwisku, piszcie do mnie. Wszystkie linki, przydatne adresy i tak dalej i tak dalej znajdziecie pod filmem. Jeszcze tylko w ramach ogłoszeń parafialnych pochwalę się, że Pastwisko zostało partnerem medialnym krakowskiego koncertu grupy Percival Schattenbach. Wspomnę krótko, że w niedługim czasie możecie spodziewać się konkursu z wejściówkami na ten koncert. Będę go organizował razem z moim drugim projektem, który współtworzy z jego założycielem Dawidem, Próbownia kropka p l. Zaglądajcie na tę stronę, bądźcie czujni na Facebooku moim i Próbowni, ponieważ warto, na pewno koncerty Percivala to jest coś, co zostaje na długo w pamięci. A za dziś Wam już dziękuję. Do zobaczenia, cześć.